Przepływ żył. USG Dopplera pozwala wykryć przyczyny zaburzeń w dopływie krwi do poszczególnych części ciała. W dobrze działającym organizmie układ ten jest bardzo sprawny. Gorzej jednak, kiedy w naczyniach krwionośnych pojawiają się przeszkody w postaci zawężenia albo zakrzepu. Ten może bowiem oderwać się i zablokować tętnicę, a to z kolei prowadzi niekiedy do udaru mózgu. Dlatego tak ważne jest wczesne wykrywanie drobnych nawet schorzeń tętnic i żył. Umożliwia to bezinwazyjne i bezbolesne badanie wykorzystujące efekt Dopplera. Co to jest USG Dopplera? To rodzaj badania ultrasonograficznego pozwalającego ocenić przepływ naczyniowy. Efekt Dopplera polega na zmianie częstotliwości fali ultradźwiękowej po odbiciu od ośrodka będącego w ruchu. W tym badaniu aparat USG rejestruje zmiany częstotliwości tej fali odbitej od płynącej krwi i przedstawia to na monitorze. Krew widoczna jest wewnątrz naczyń w różnych odcieniach koloru czerwonego i niebieskiego. Możliwy jest też dokładny pomiar prędkości przepływu krwi. Tą metodą można również ocenić ukrwienie wewnętrznych organów, zwłaszcza leżących w jamie brzusznej, wątroby, śledziony, nerek.